Identyfikacja niedoboru fosforu jest trudna, ponieważ rośliny często nie wykazują żadnych widocznych objawów poza wczesnym zahamowaniem wzrostu. Tak więc, gdy niedobór składników odżywczych jest widoczny w uprawach jednorocznych, może być za późno, aby go naprawić. Niektóre rośliny jednak wykazują nienormalne fioletowe przebarwienie liści i łodyg, co pomaga rolnikom w odpowiednim czasie interweniować za pomocą nawozów zawierających fosfor. Fosfor łatwo przemieszcza się w roślinach, przesuwając się do młodych obszarów wzrostu, a później do części owocujących. Jest on krytyczny dla formowania nasion i owoców, a niedobory pod koniec sezonu znacząco wpływają na dojrzałość upraw. Później w sezonie wegetacyjnym rośliny potrzebują więcej fosforu niż innych składników odżywczych. Unikaj stosowania fosforu, gdy w ciągu czterdziestu ośmiu godzin prognozowane są intensywne opady lub na zmrożonej, pokrytej śniegiem lub nasiąkniętej wodą glebie. Warunki te znacznie zwiększają prawdopodobieństwo utraty fosforu poprzez spływ.